Dobry wieczór, szesnasta godzina. To są wszystkie puszki ze stacji benzynowych z dzisiaj. Zrobimy selekcję. Damy tak, stalowe. Tu jest puszka stalowa. Damy z tej strony, posługując się magnesem, a aluminiowe po tamtej stronie. I za chwilę się połączymy, jak puszki te rozdzielimy. A więc tak, stalowych jest znaczna mniejszość, trzynaście sztuk, reszta nie wiem ile sztuk, aluminiowe w ogromnej przewadze. Posegregowałem to przy pomocy magnesu i spakuję to zaraz. Te stalowe, magnes, te stalowe puszki zostawię na później, jak się uzbiera większa ilość, a to jutro, to jutro sprzedam i pójdzie informacja jutro, ile, ile dzisiaj uzbierałem na stacjach benzynowych tych puszek aluminiowych. Zaraz ładnie je spakuję. Może jeszcze będzie okazja pokazać, bo już się ściemnia trochę. No to pauza. Przy deptaniu mam takie, kiedy jest deptanie, mam takie pytanie, bo ten worek to był, wiecie, z Lotosu na śmietniku. Na śmietniku tam był, w rogu postawiony. I moje pytanie, czy to była kradzież, czy tylko zabranie? Odpowiedzcie w komentarzach, bo może ja mam takie wrażenie, że ktoś sobie to może odkładał te puszki, bo były deptane, bo one były wszystkie płaskie. Może ktoś sobie je odkładał, taki pracownik stacji. A ja przyjechałem po chamsku, zabrałem. Więc kiedy jest puszek deptanie moje, do was pytanie, czy to była kradzież, czy zwykłe zabranie. Także widzicie, niektóre muszę podeptać puszki. No bo mnie troszkę tak męczy sumienie. Ktoś sobie te puszki gdzieś tam od... zbierał może na tej stacji. Do tego worka odkładał, nie pomyślał, że ktoś przyjedzie i jeszcze to może zabrać ze śmietnika. Z drugiej strony śmietnik ogólnie dostępny, otwarty. Na tych stacjach wiem, że mają takie, mają takie magazynki, nie? Gdzie sobie mogą coś schować. Także rozwiązaniem takiego, takiej sytuacji, ja tak chyba będę robił, jak na tym Lotosie jeszcze będę, a tam będzie, a tam będzie taki depozyt, to pójdę na tą stację i się zapytam, może to jest głupie według was, ale pójdę się zapytam, czy te puszki można wziąć, czy ktoś sobie to zbiera, nie? Tak będzie uczciwie. Jeżeli powiedzą, że ktoś sobie to zbiera i żebym zostawił, to nie, to zostawię. A tak teraz Czy kiedy jest deptanie, dręczy mnie to pytanie, czy to była kradzież, czy zwykłe zabranie. Także spakuję i jeszcze raz spauzuję. Puszki alu, moi drodzy, na mój, nie wiem, ze trzy kilo. Jutro się okaże. Także pozdrawiam. Do następnego filmiku. Miejcie się dobrze.